Dobra. Cześć, z tej strony ja, tytmati, ostatni Saiyan Minecrafcie, jesteśmy na Ekstrze i co tu się odpinkala, to jest głowa mała. Jest ze mną tutaj Vivi, jesteśmy u Kashe w kawiarni i kiedy się przebrałaś?
Dzień dobry. Cześć. Ja? Bo wiesz, znaczy pogrzebałam trochę tam u Kashe w skrzynkę, znalazłam jakiś płaszcz, czapeczkę, taką rybacką w ogóle, fajna jest, nie? Znaczy mi się podoba. I ten, no i będę detektywem, bo pisałam na łopacie i w ogóle super było.
A no tak. Nie wiem, czy wiecie, ale Luferek oskarżył Kaszę o to, że ukradł mu diamenty, a my u Kaszy na odcinku, który wam się teraz pojawia w karcie, skonfiskowaliśmy wszystkie diamenty Kasze, czyli te 51 diamentów, mam je w Ender Chestie, tutaj jest Ender Chest, o proszę bardzo.
Au, au, au.
I z tego co wiem, ile mają łapek zostawić? Nie wiem. No to się dowiedziałem.
Wodorost.
<laughs> Dobra, zostawcie 1200 łapek w górę, jeżeli chcecie kontynuację tego, co się tutaj dzieje. I wiesz co, ja chyba gdzieś wyczuwam blaszkę?
Blacha?
No, miał chyba gdzieś...
Ej, a Blacha był kiedyś detektywem, przecież on był z nami, on nam pomoże, on był super detektywem i Blacha!
No wiem, no wiem. No ja wiem, o, blaszka.
Ja, gdzie słyszę?
O, zniknął.
O.
To nie był on.
What the... Illuminati! Nie ściął drzewa!
C-O-I
O nie, sprawdzamy. Pierwsza sprawa Vivi. I kto to zrobił?
Paulusia.
Uuuu.
Dobrze patrzę?
To zapisz w podejrzanych Paulusie. O!
Dum, du dum, du dum, du dum, du dum, du dum, du dum,
Paulusia.
Blaszka, ja cię widzę.
du dum. Du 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 dum, siema.
I cię wyczuwam, geniuszu. Ciebie też, minecop.
Pa, dobra. Vivi, mamy tutaj łopatę, oddaję ci do notowania.
Czekajcie, stop, chwila, stop. Ja tutaj warnuję.
Uuu.
Uuuu. Warny przyszła. A w ogóle jest ze mną tutaj Blaszka, jest tutaj, przyszedł sobie.
Hej, ojo.
I minecop, który... Czemu żeś się przebrał znów w strój?
Posłyszałem, że będą potrzebne jednostki specjalne, aby wyjaśnić pewną sprawę.
Znaczy, to było tak, że ja sobie tutaj szedłem i on powiedział mi, że usłyszał o tej sprawie, jak notowałem na łopacie i no patrzył na notatki mi i no.
No.
Tak, i właśnie tak było, jak mówi Blaszka, i ja przeczytałem i stwierdziłem, że będą potrzebne zdecydowanie jednostki specjalne, dlatego przebrałem się z powrotem w swój strój żołnierza.
Z Wietkongu?
Widzisz, a ja jestem teraz detektywem i jest super, nigdy nie byłam
Tak.
Ty, Blaszka, to tylko my nie mamy...
detektywem, jaram się totalnie.
To
No bo ja przepraszam, ja jestem w uniformie robotniczym, nie
O, łopata.
znaczy ja w porównaniu do 1.13, no to mam inny strój.
widzisz tutaj? Pa, w prawym rękawie, jak tu widzisz, tutaj mam lupę, w lewym mam notatnik i wszystko widzisz, pod rękawami trzymam.
No. Okej, ale ogółem... To nie powinna
Tam
Ej, ja,
być sprawa policji?
nic nie ma.
znaczy właśnie dlatego ja tutaj przyszedłem.
Jaka sprawa policji? Nie ma policji, nie gadamy z policją, to jest pierwsza zasada detektywów, nie gadamy z policją.
Blaszka, przypominam ci, że wcześniej ja byłem policjantem.
Tak.
Już nie jesteś.
Ty jesteś detektywem.
No właśnie.
Jej, awans społeczny.
Znaczy to jest w sumie taki, w sumie trochę nie awans, tylko w sumie downgrade, bo w sumie detektyw jest pod policją, ale dobra.
Tak.
Niech ci będzie awans.
Cicho, nie ma policji na ekstrze, halo.
Niech ci będzie awans.
Okej, dobra, ale po pierwsze trzeba by byłoby miejsce jakieś znaleźć.
Trzeba pierwsze iść do miejsca, w którym to wszystko się wydarzyło, czyli do domu luferka, dokładnie.
No to idziemy do luferka. Ale go nie ma, Mary też.
A możemy tam normalnie wejść? Słuchaj, nie, jesteśmy detektywami, możemy wszędzie wchodzić.
Jesteśmy detektywami, no przecież mamy na wszystko zgodę.
Ta.
Wszędzie możemy wejść.
Ta.
Przecież wczoraj robiłem nam...
Mamy ze sobą technika, on zamaże trop.
Pa. Tutaj... <laughs> Pa, mamy tutaj żołnierza, on tu wszystko.
No.
Jakbyśmy nie mogli wejść, to wejdziemy z drzwiami. Nie bójcie się.
O, dobra, to teraz...
Wchodzę.
Vivi ta dyskrecja.
Ta dyskrecja, okej.
FBI!
Okej, z tego co wiem, to te diaksy były w tej skrzynce.
Tak, były.
Tak, były, ale ich nie ma.
Były.
Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, koniec śledztwa.
No zastrzelę go.
Ale
Nie weź tu
Aj.
to ja mam karabin.
gadaj z takim typem, nie?
A ja mam
<laughs>
A ja mam wodorosta.
miecz.
A ja mam marchewkę.
No i git.
O, a ja mam łopatę z dowodami.
I Minecraft piękny jest mój.
O właśnie, jakie tam były dowody napisane, Vivi?
A, czekaj, tu jest.
Dawaj, dowody. Wczoraj pisałaś cały odcinek.
No, Łukasze.
Mogę rozczytać tylko blaszka śmierdzi.
No i co tam mamy?
<laughs> Co?
Jezu, daj mi tą łopatę. Czekaj, drugą łopatę masz, bo to pewnie nie ta.
<laughs> Wymiana łopat.
Dobra, dobra. O, to jest ta łopata.
No, dodajesz, co tam jest?
Nie mogę rozczytać.
Jezu, bo
Jezu!
Może ty coś rozczytasz.
ty to pisałaś, no.
Pijana czytała tam, znaczy pisała.
Ja wiem, że mamy szyfr, ja go wymyśliłem na 5 sekund temu, ale no da się go rozczytać, no.
Czekaj.
Jezu, no...
Bóbr frunie nad elektrownią.
Vivi, jak co ty pisałaś?
No kazaliście mi pisać takie rzeczy. Znaczy, no mówiliście coś bardzo niezrozumiale i szybko, no to pisałam co byle.
Dobra. Ustalmy fakty. Lufer i Mary
Wykopały.
Wykopałem.
Lufer wykopała.
<laughs> Lufer wykopała diaksy.
Luferka wykopała, luferka.
<laughs> Luferka wykopała diaksy. Te diaksy nagle zniknęły. Oskarżają Kaszę. Kaszę miał te diaksy w skrzynce. Teraz te diaksy mamy my w Enderchestie i Lufer oskarża Kaszę, dach mu przecieka, a Kaszę twierdzi, że to nie jego wina, więc ja się zgubiłem.
Dach mu przecieka. Ja też.
Ale...
Blaszka.
Znaczy, można to rozwiązać innym sposobem.
Mati, nie, ja tak, ale ja chcę powiedzieć
Pójdźmy do kaszy teraz.
Dobra, idziemy.
jeszcze jedną ważną rzecz, że
No.
Dobra.
przecież nie koniecznie musicie wziąć pod uwagę, że jednak bóbr frunie nad elektrownią.
Tak? Tak?
Boże, tu my nie mamy elektrowni na ekstrze.
Oddawaj tą łopatę z tymi notatkami, bo ja to będę rozczytywał jeszcze.
Vivi, jaki chcesz komentarz? A ty już miałaś, zapomniałem.
Nie, nie miałam.
Nie miała.
A to, no to jaki chcesz?
Detektyw Vivi, tak.
Detektyw Vivi.
Detektyw Vivi, ja będę
Du,
Detektyw
najlepszym
du, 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 du.
Vivi.
detektywem tutaj.
Detektyw Vivi, ja wam przypniłem serduszko. Dobra, teraz idziemy do Kasze. I czy u Kasze coś znajdziemy ciekawego?
Patrzmy.
Tak.
Sprawdźmy to.
Znaczy, mi już wygląda to na podejrzanie w ogóle infrastruktura tego domku. Ja nie wiem, jak to się w ogóle trzyma do kupy, co nie?
To Kaszę budował wiesz ile temu?
No już mówię, patrz, tutaj
Skrzyneczka.
Dobra, z tego co ja pamiętam to tak, Lufer wtedy na nas strzelał tu z Mary.
pleśna się na drewnie już tworzy.
Tak, ja to dostałam!
Te diamenty były w tej skrzynce, o tu w tych dwóch miejscach.
O, łóżko.
Łóżko, czy są jakieś tu ślady?
Lady, zobaczmy. Zobaczmy.
O, bo my byliśmy wtedy na dole, a nie na dole, to nie, nie.
Na dole to nie było blaszki, a w ogóle ogółem ten, to jest kuchnia, to jest w ogóle ten.
Tu jest kuchnia.
A my tu możemy wchodzić do...
No.
Możemy, mamy na to lewe papiery, możemy, się nie przejmuj.
Ogółem otworzył kawiarnię.
Lewe papiery, dobra, lubię lewe papiery.
On otworzył tą kawiarnię, a nie mamy sanepidu na ekstrze.
Ja mam prawe. Ja się przyjrzę od dołu.
To ja
Co?
Ja nie wiem, bo...
też, czekaj.
Jezu.
Brudno tu ma. Nie dziwię się, że Sanepid
Dobra,
Tu nic nie ma.
nie chcą tego przyjąć.
nic tu nie znajdziemy, ale musimy znaleźć jakieś miejsce, żeby zrobić jakiś budynek, gdzie schowamy te diamenty, żeby nam nikt nie...
Nic tam nie leży.
O, to jest dokładnie, trzeba zbudować jakiś taki pierwszy trzeba postawić podwaliny naszych detektywów, żeby nie zburzyli nas tak łatwo.
Pomyślmy. Wiem!
Zbudujmy po prostu biuro detektywistyczne i będzie fajnie.
Wiem! Jest jeden pustostan.
Co? Gdzie?
Już stąd?
Co?
Gdzie?
Po Angelu.
E?
Tak daleko.
A to nie lepiej jest... Tak, gdzieś w centrum trzeba to
Ale to gdzie?
Właśnie, musimy być na wszystko na bieżąco,
wybudować. Tak.
Ja
żeby...
Ale to gdzie?
proponuję na naszej brzozowej wyspie. Tam jest dużo miejsca, miasto na to zezwoli.
To miało być w centrum.
A miał być centrum.
No to jest centrum.
No to patrz, czekaj, zobaczmy. Tu jest dosyć pusto. Jakieś
Ale
Ale jesteś pewien, że tam jest w ogóle...
drzewa tylko rosną.
Ale to jest spawn.
tu nie można.
Blaszka, nie czytałeś regulamin?
O!
No to tu zrobimy stoisko nasze, tu będzie
C, O, I,
Nie, EXC.
nasze stoisko. Zrobimy tutaj ulotki nasze.
<laughs> Ulotki, stoisko.
A tu?
E, X,
Bakłażan, wczoraj.
O. Ty, czekajcie, ale to jest puste.
U.
Wczoraj?
Zapisuj, zapisuj, Vivi, zapisuj. Kolejna sprawa będzie.
Tak, wczoraj.
Dobra, a nie mam łopaty.
Tu masz łopatę, rzuciłem ci.
O,
<laughs>
Poszukajmy coś tutaj, jakieś miejsce, miejsce.
łopata!
Ty, co z tym ratuszem? Tu miał być sklepki czyjś.
No ale Amorek nie gra.
Uuu.
Jak to nie gra?
W sensie nie, no nie gra teraz, bo tak.
Bo nie gram, bo jest w szkole.
Bo tak. <laughs>
O, golemy.
Problemy.
Swoją drogą tu też doszło do eksplozji z tego co widzę. No pewnie, że tak.
Uuu.
Kurde, wiecie co?
O, rzeczywiście.
Będzie trzeba zrobić teczkę. Trzeba zrobić teczkę ze wszystkimi sprawami i tam po prostu je zapisywać.
Tak.
I tu też.
Mati, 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 postaw Ender Chesta.
Co? A po co?
Postaw.
No dobra, no postawię, proszę.
A, czekajcie. O.
No i?
Dobra, teraz możemy.
O, książkę mam.
Ło, książka, dobra.
Kurczę, wyczarowałam książkę, widzicie? Jestem magikiem.
Teraz Vivi awansowała z łopaty na książkę, ja się teraz czujesz.
Super, ale lubiłam moją łopatę.
Blaszka, jaki chcesz komentarz?
Ja zakładamy detektywów.
O, zakładamy detektywów, a wam przypniemy serduszko.
A ja bym chciał cię zmartwić, Vivi. Chciałbym cię zmartwić, bo rozumiesz, teraz wszystko z łopaty musisz przepisać do książki.
O nie.
Blaszka ma łopatę.
<laughs> Dobra, trzeba znaleźć to miejsce, bo tutaj jest to ścisłe centrum.
Nie mam, znaczy...
W ogóle tutaj jakiś niebieski budynek się tworzy.
A to jest tak nieładnie.
What a what? O, kotek następny.
Trzeba stworzyć taki budynek, żeby było po prostu go widać, żeby był taki, wiecie, widoczny, o.
Kici, kici, kici. A może w twoim domu, Blaszka?
W moim domu...
Bo masz duży dom.
On jest
A to jest daleko.
Ale no daleko, musimy mieć w centrum gdzieś,
widoczny.
To jest daleko, zaraz.
szukamy...
To jest mój sklep.
To jest twój sklep.
Twój sklep można przerobić.
To jest mój sklep.
No zobaczcie już.
To jest mój sklep z kilofami.
Zróbmy ten sklep. Zróbmy ten sklep.
Nie no, za małe.
Ale co, sklep? A nie możemy po prostu gdzieś tutaj zrobić...
No nie, no bo musimy
Za małe, a gdzie się będą...
Ja wiem, ja
jakoś przyjmować gości, jemu...
No.
wiem, ja wiem.
No.
Patrzcie, tam jak tam jest ta górka z tymi drzewami, to tam można zrobić. Wszystko będzie widoczne.
O!
O!
Na górze, dawajcie, dobra, lecimy.
Dobra. Idziemy tam.
Kto ma łódeczkę?
Kurczę. O, masz łódeczkę?
Łódeczkę ktoś nie stworzy. Tak.
A po co? A po co łódeczka?
Dobra, to ja płynę.
Michael, dawaj, łódeczka.
Po co wam łódeczka? Czekajcie.
Płynę.
Budki Jezuska Activation!
O, czyli je masz.
Czekajcie, idę na brzeg. No ja mam budki Jezuska, patrzcie. Czu, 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 czu.
A masz jedzonko? <laughs>
Mam. Patrz.
On się topi w tych budkach Jezuska.
Patrz. Budki Jezuska. Tu pamiętam chyba, że czyjś dom był kiedyś.
Zbudujemy dom na piasku.
Już jesteśmy na naszej wyspie. Tu by mogło być też.
Nie.
Tak.
Nie, bo tutaj mają być stragany. Ładnie ma być tu, bo ma być tutaj ryneczek Lidla.
No właśnie, u nas ma być ładnie. <laughs> Nie tak jak gdzieś.
A tutaj mamy to miejsce.
Na której górce? Na tej czy na tej?
Na tej dużej.
Dobra,
Na tej, bo tu musi
Tutaj.
na tej.
być to widoczne z kosmosu.
Właśnie mogę.
A w ogóle wiecie, że ktoś budował rakietę?
Dokładnie.
Wow.
A nadal ktoś buduje rakietę.
No.
Znaczy jest rakieta.
Ej, bo tu jest jakiś teren tutaj.
A i zombie tu jest.
Tu są.
Ej, Vivi, bo ty na pewno masz w tym płaszczu poukrywane dużo ziemniaków i
Jak to czyjś teren to
Ej, tu
marchewek, więc może
jest?
pisze rezerwacja góry.
byś mi dała.
Ja mam tylko mięsko.
Gdzie?
Tutaj.
Daj mi mięsko. Dziękuję.
Jaka rezerwacja góry?
Tu nic nie widzę, żeby była jakaś rezerwacja. Nie ma podpisane czyje.
Administracja zniszczyła to coś, nie było, nie było. Co?
Ej, dobra, ja mam pomysł,
Minecop?
No, dajesz.
Chodźmy tutaj trochę niżej tej górki, na przykład o tutaj, tutaj nikogo nie ma, tutaj w tym miejscu.
To rybka.
Co rybka? Rybkę.
Stawiała te tabliczki.
Dobra.
Ale ile tu jest drzew?
Może być tutaj.
O kurde.
No tutaj wykarczujemy te drzewa i postawimy nas tutaj jakby podwaliny. Dawajcie, to trzeba tylko trochę wyprostować i lecimy.
O, creeper.
To ja zajmę się
Nie, to nie jest creeper, przepraszam, to jest czyhacz.
Trzeba...
czyhacz.
Tak, dawaj, wycinamy te drzewko
Dobra, ścinamy.
Tak, o.
Boże, Minecraft początek survival.
Wycinamy.
Tak.
Tylko
To nie jest początek survivalu, to jest początek detektywów, to są...
O Boże.
To jest początek końca.
<laughs> początek końca, bo przyćmiemy serduszko.
Jak początek końca.
O Boże.
Reaktywacja!
O, właśnie, przecież z tego co wiem, to za niedługo będzie smok.
O, to będziemy musieli tego się dołączyć do sprawy.
Będzie.
Co, smoka?
Tak.
Tak.
Co, smok jest podejrzany?
Tak.
Każdy jest podejrzany. W ogóle, o Jezu, tutaj...
Nawet Blaszka, czyhacz!
Aj! Czyhacz!
Ej, nie, on się...
Już.
O, dobra.
Po czyhaczu.
Dobra, bo w ogóle to ja mam taki pomysł, bo w ogóle mamy sobie Minecopa, a jeszcze go nie przesłuchaliśmy, aby się przydało, więc...
No dajesz. Dzień dobry.
Ja mam taki pomysł, że dobra, zrobimy tu takie szybkie prowizoryczne biurko.
<laughs> Boże, czy chcesz go przesłuchać teraz?
Tak, teraz. Potrzebujemy to zrobić na teraz.
Boże, blacha.
A mnie nie przesłuchiwaliście.
Bo...
No bo jesteś detektywa, trzeba, nie trzeba.
A, dobra.
No właśnie. A właśnie, Blaszka!
Ja jestem z jednostek specjalnych, panie.
Blaszka, trzeba zatrudnić sekretarkę Jolo.
No właśnie, ale Jolo ostatnio tego, poszła na urlop i jej nie ma kompletnie.
I z panową.
Boże, na jaki urlop? Vivi, czy ty wiesz co, na jakim...
Zdrowotny albo macierzyński.
Mam trzy pytanie, macie może drewno tego deskowe?
Tak.
Drewno deskowe.
Deskowe?
Drewno deskowe. Proszę bardzo.
Świerkowe?
Nie, mam takie, patrz, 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 patrz. O.
Deskowe.
Świerkowe potrzebuję.
Deskowe. A po co ci świerkowe? What the what?
Dobre, może być i takie.
I takie? <laughs>
Malaga tiki taki i kasztanki.
Takie znaczy jakie?
Takie.
Jaki?
Takie. Takie rzeczy, takie.
Hopsa. Boże, te drzewa to tak mutanty te rosną, że to jest głowa mała.
No to prawda.
A w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Vivi ma sadzonkę dżunglową.
Nieprawda.
No, wiem.
Nieprawda.
Grzebałem jej w skrzynkach.
Aha, <laughs> no super.
Uuu.
No wiesz, policyjnie, no tam musiałem ci przejrzeć wszystko, jak jednostki specjalne wparowały do kasy.
Dobra, dobra.
Policyjnie? A może to chciałeś mi właśnie ukraść te diamenty, czy coś w ogóle i mnie wrobić we
Policyjnie. O Boże, jakie biurko.
Dobra, zaczynamy, chodźcie tutaj, przesłuchanie robimy.
wszystko.
Czy ja mogę usiąść? Nie. Dobra.
A już tego, już ci załatwię.
Vivi, stań za nim z siekierą.
A, ja z tej strony.
Nie, stań za nim siekierą, żeby nic nie
Proszę, tutaj.
Dobra, dobra.
wywinął.
Czekaj, bo tu liście mi przeszkadza.
Dobra, robimy.
O.
Pycha,
Oj!
<laughs> O Boże.
nie przeszkadzajcie sobie. <laughs>
<laughs> Ja zjem jabłuszko.
Dobra, biurko trochę ucierpiało, ale...
Jeszcze raz.
O nie.
Biurko trochę ucierpiało, ale...
A proszę to naprawić, bo Worda wstawię.
Dlatego ja zdecydowanie jestem zwolennikiem najpierw budowy, potem przesłuchania, <laughs> ale aczkolwiek...
Ale jest, napotoczyłeś się to ten.
Już zaczynamy, już możemy. Dobra.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, dobra, to Vivi tutaj, dobra, pierwsze pytanie muszę panu zadać, gdzie by pan był ostatniego wieczora, kiedy doszło do kradzieży diamentów?
Tak?
Proszę pana, szanownego pana, ja wtedy byłem w restauracji.
Wow!
Dzień dobry.
Kolejny podejrzany.
Proszę pana,
Nie, to tylko zombie.
Niech pan sobie nie przeszkadza, niech pan sobie nie przeszkadza, niech mu pan mówi dalej.
Zlikwidowany.
proszę czcigodnego pana, ja wtedy byłem sobie u siebie w kasynie, ponieważ zdobywałem dodatkowy zarobek, otworzyłem
Minecop, ale wszyscy byliśmy u luferka.
Ja byłem w kasynie.
Kręci coś, widzisz? Kręci. O, bo on był tam.
Kręcisz, to ty wiesz, coś z bambusa, ale dobra, nieważne.
On stał koło mnie.
Proszę nie...
Co?
Proszę nie używać jeszcze przemocy, jeszcze użyjemy przemocy przeciwko niemu, proszę kontynuować.
No i ja wtedy otworzyłem kasyno i zaraz potem je zamknąłem, bo trzeba było iść do luferka.
I jak poszedłem do luferka, to potem jak oni chcieli iść tam ze wszystkimi zwiedzać wyspę, to ja poszedłem szybko grabić trawnik.
O!
Ej, poszedł, był grabić trawnik, no.
Rozumiem, ale ja mam jedno pytanie, bardzo stanowcze, bo jednak w kasynie płacimy diamentami.
Patyki.
A co jakby kasyno miałoby problem właśnie z diamentami? Czy byś nie pokusił się, żeby ukraść te diamenty luferkowi?
No właśnie.
Nie mam takich potrzeb.
Właśnie.
A czemu nie masz takich potrzeb?
Bo ukradłby Amorkowi.
Bo ukradłem <laughs>
Złodziej! Złodziej!
Nie, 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 absolutnie.
Aresztować go!
Absolutnie.
Zapisuj, Vivi, zapisuj wszystko, co mówi.
Na łopacie, szybko.
W jakiej łopacie?
<laughs>
Złodziej!
Nie, nie, nie.
Zapisać go.
Panie, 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 szanowny. Ja powiem tak.
Tak, ja słucham.
Ja nigdy nie mam problemu z diamentami, ponieważ w momencie, kiedy mam problem z diamentami, krzyczę głośno i wyraźnie, że kasyno jest otwarte i wtedy ta oto pani przychodzi i wrzuca wszystko.
Vivi, wiesz o tym?
Vivi?
Nie, on kłamie.
Widzicie? Już, już, już coś słychać po jej głosie, że coś jest nie tak.
Dobra, Blaszka Vivi będzie trzeba chodź do niej.
Minecop kłamie.
Dobra, może zajmiemy się jakąś budową klitki, żeby to ten i żeby trzeba zrobić jakąś tablicę ładną tutaj.
Tak. Ła!
Ze wszystkimi podejrzanymi będzie trzeba zrobić ładną tablicę.
Ale sobie wybraliśmy moment na budowanie. To jest po prostu fenomenalny moment.
Idealny moment.
Idealny.
Ej, bo ja ginę!
O co ci chodzi?
O nie, Blaszka!
<laughs> Nie umieraj!
Strzelają do niego. Gdzie ja mam swój karabin maszynowy?
Łapcie swoje...
Ja też zaraz umrę. O nie.
Ej, bo ile tutaj tych szkieletów jest, co?
Dużo.
Nie wiem, to jest głupia góra.
Dobra, oświetlimy to jakoś.
Dobra, to najpierw to trzeba gdzieś wejście zrobić. Gdzie robimy wejście? Z której strony?
Tam.
Na razie zróbmy taką jakby przychodnię, później to się rozbuduje.
<laughs> Przychodnie.
Przychodnie? To my lekarza robimy, czy co my robimy? Bo ja już nie rozumiem w tym momencie.
Ale z czego robimy podłogę? Takie pytanie.
Czemu podejrzany w ogóle z nami to tutaj robi wszystko, bo
Z drewna, no. Bo niestety nie mamy...
Bo jesteś tak samo podejrzana jak ja.
nie jestem podejrzana.
On pracuje tu charytatywnie, tak? Bo nie mamy...
Tak, wykorzystujemy go charytatywnie.
Dobra.
Jest podejrzany, co nie? On tu musi być po prostu.
Dobra, przekonałeś mnie, przekonałeś mnie.
Au!
On tu musi być po prostu.
Super, spadłem do dziury.
<laughs>
Wcale nie po creeperze.
Ale biurko stoi wytrwale. Nawet w powietrzu.
Chłopie, to biurko to jest zrobione z Ikei.
I Kate, zrobiliśmy tak.
3 godziny je skręcałeś.
Nieprawda, polaliśmy wodą i z tego, i się ugotowało.
I się zrobiło.
I się zrobiło.
<laughs> To jest jak zupka chińska.
I Kate, no najlepsze, no.
Czekajcie, ja trochę wykopię stone'a, bo mam akurat Silk Toucha, to mogę zrobić ten, stone slaby.
O.
Jakie to ma być w ogóle duże?
Nie
Duże.
Patrzcie, ja bym tutaj od
wiem, żeby...
Coś podobne, co było na Ekstra dwie edycje temu.
razu już zrobiła 1.13.
To zrobimy coś takiego, że każdy będzie z nas będzie miał osobne biuro.
A ja nie pamiętam, jak to było. <gasps> Będę miała własne biuro! Ale super!
Nie, ty będziesz miała własną celę.
Zrobimy też cele dla tych, dla...
Ty będziesz miał swoją celę. On mnie bije!
Trzeba zrobić
Czy on...
Au.
To ona.
jeszcze trzeba zrobić sekretarkę tytmati, nie zapomnij o tym.
No to tu może być wejście. Tu wejście będzie, wiesz, sekretarka i tu
Minecop jest
Ale
będzie już wejście dalej.
agresywny.
sekretarka zawsze jest po lewej, trzeba, wiesz, odwzorować w miarę.
Ale też może być o środku, może być.
Gotowe.
Nie, no na samym środku, tak, recepcja.
On się na mnie patrzy.
Zakochał się.
Nie.
Jak nic.
Chciałem ci powiedzieć, że mam samochód.
<laughs> O nie!
<laughs>
O nie, here we go again!
No ma samochód.
Ma samochód.
Nie zapominaj o tym. Ja go
On ma samochód.
<clears throat> Dobra.
mogę w różnych celach wykorzystać. Mogę na przykład cię przejechać, a mogę cię gdzieś zawieźć.
On ma samochód.
Chód. Przez U zwykłe.
Ud.
Mogłeś wpisać auto, byłoby ci prościej.
Auto. Ej, kto nie ściął drzewa do końca?
Napisałam samochód przez 00.
Halo! Co to za latające drzewo?
No bo tutaj brakuje, nie? Trzeba będzie podejść.
No ja nie wiem właśnie, co...
Piasek.
Co to za latające drzewo? Halo. O, czekajcie, ja wpadłem na pomysł. Zrobimy raz, dwa, trzy. O, hopsa, hopsa. Wow.
Blacha!
Minecop!
Ja stoję tutaj.
Blacha!
O nie.
Minecop to zrobił!
Inaczej pogadamy.
Minecop to
Uuu.
Ona zaraz cię wypieści tym toporem.
zrobił.
O nie, raz, dwa, trzy. Zrobimy to tak, o. I z czego ściany robimy?
Jezu, nie. No, możemy na początku stone'a, później to tak przerobimy ładnie.
No czekaj, czekaj, czekaj. Ta, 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 ra, ta.
Jak kto budował ostatnio tego posterunek?
A nie cyfer?
No cyfer, Natek, chyba wszyscy to budowali.
O.
Wszyscy, wszyscy.
Dobra, buduj to, ale bez okien, po co nam okno?
<laughs> Bez okien.
A jakieś skrzyneczki, nie wiem.
O, to też możemy zrobić, to jest dobry pomysł, Vivi.
W ogóle trzeba tablicę zrobić, taką wiecie, trzeba tam będzie wypisywać u Blaszki, się dowiecie, kogo mamy w podejrzanych.
O, o.
Dokładnie.
Dokładnie. I
Także wiecie, u Blaszki się dowiecie, kto jest w gronie podejrzanych i zapewne u mnie na następnym odcinku będziemy ich wszystkich przesłuchiwać.
tak.
Dokładnie, będziemy CBS.
Dokładnie.
CBS, KGB, KGB, ZWZ.
CBS? KG Bullshit no Jutsu.
Nie, to nie na dół to.
A.
Blaszka, co ty robisz?
Okno.
<laughs>
Na świat.
A miało być bez okien.
Miał być bez okien.
Musi być jedno okno, albo dwa nawet.
Czemu zrobiłeś dwa?
Czekaj, trzeba wyżej zrobić. O, ciach. Ciach, o, teraz Vivi będzie mogła wchodzić przez okno.
Hejka, hej.
A nie przez samochód. <laughs> Dobra, tutaj.
Patrzcie, już się robi powoli. To nie jest piękne, ale...
O.
Ma ktoś ze mną?
Czy mamy? Jeszcze mam trochę. O. A ktoś ma piasek?
O, Vivi. Nie.
<laughs> No to super.
Powiem wam, że jeśli to jest siedziba detektywów...
O. Ty żeś nie widział moją klitkę na początku. Bo ja miałem salon ślubny AK posterunek policji, także wiesz.
<laughs>
Dobra, i teraz zrobimy ten momentalny moment, w którym tutaj, w tym miejscu, o!
No dawaj. O.
Lecimy, piszemy. Wydział
<laughs> Śledczy, Minecraft Extra.
detektywistyczny. Kurde, nie zmieściło się.
Nie wiem, ja bym się...
Co? <laughs> O nie.
To Y może być na dole.
<laughs> Y może być...
A
<laughs> Okej, czyli oficjalnie otworzyliśmy wydział detektywistyczny, a dlaczego jest jedno siedzenie tylko?
Idealnie, jest dobrze.
Bo na razie...
Bo ja tu siedzę.
Dobra, zróbmy tu jeszcze taką ładną poczekalnię. O, tutaj zrobimy jedno krzesełko, tu
Dzień dobry.
Poczekaj, nie? Jak ty tam to mieścisz jeszcze, nie?
drugie.
Powiem
O.
O.
ci, że to jest najbogatszy budynek na całej ekstrze.
No a nie?
Tak.
A nie?
A nie?
Tu będziesz...
O, i takim tutaj miłym akcentem, o Jezu.
No, <laughs> spadł!
O! <laughs> Trzeba... Co się tam stało? O, wyjdź, chodź.
Krzesło go wciągnęło.
Zrobiłem trika.
Dobra. Tutaj drewno, o. O.
Sztuczka ze znikającym
I tak, i
Także tak.
Tytmatim.
tutaj już mamy, tutaj siedzi Vivi, tutaj jest nasz sekretariat, tutaj na razie.
Tak.
Także co, my tym miłym akcentem kończymy ten odcinek.
Vivi, na miejsce.
Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, co się będzie dzisiaj działo,
Tam. Nie, tu, ja tu siedzę, tam.
Dlaczego? No nie, ja tu siedzę.
Tam masz biurko.
dowiecie się na odcinku Blaszki.
No to idź tam usiądź.
Nie.
Dobijcie te 1200 łapek w górę.
No tak, no boli mnie, nie rób.
Ze mną była Vivi, Blaszka oraz minecop. Ja się z wami żegnam.
Siema.
Cześć, cześć.
Trzymajcie się ciepło i cześć!
Cześć, cześć.
Cześć.
Pa!